Z nami jest Oleksandr Moisa, zwycięzca pojedynku z Krystianem Blezieniem na gali K S W sto dziesięć w Gli-, w Rzeszowie. Myślę, że to był udany debiut. Widać było, że od początku nałożyłeś presję na Krystiana i te ciosy widać było, że mają swoją wymowę.
E, tak, myślę też, e, że to był udany debiut. E, no i jak zauważyłeś, już tak od początku pierwszej rundy e, narzucałem presję, bo właśnie robiliśmy całe przygotowanie na to, żeby robić presję, e, cisnąć jego pod tą ścianą, no i właśnie tam jego atakować, żeby ja mógł używać swoje łokcie, swoje mocniejsze te strony. No i to mi właśnie udało.
Czy masz jakiś dłuższy kontrakt z K S W, czy to była jednorazowa walka?
E, Na razie chyba była jednorazowa, ale tak coś tam w trakcie dogadania na dłuższy kontrakt.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zmierzyłeś się po raz pierwszy z Adamem Bryszem na gali F E N i wtedy przegrałeś. To był twój debiut w organizacji mieszanych sztuk walki. Pamiętasz ten pojedynek i czy mógłbyś powiedzieć, czy chciałbyś może stoczyć jakiś rewanżowy bój, bo wiadomo, że właśnie Adam Brysz jest też w organizacji K S W.
No pamiętam, pamiętam tą walkę, tak, to był, to był mój debiut w M M A, debiut w organizacji F E N. Dobra walka, ja jeszcze nie miałem takiego doświadczenia, nie zna, no właśnie, w sensie znałem, czego oczeko-, oczekiwać w M M A, ale nie czułem tego na sobie i no zdobyłem po prostu takie ogromne doświadczenie, dziękuję Adamowi, że dobra walka i no nie, nie obrażam się na niego. On idzie swoją drogą, ja idę swoją, ja rozwijam, on rozwija, że nie ma żadnych pretensji do niego. Jak organizacji będzie to ciekawe, to let's go, możemy. Jak nie, to nie, to no tak, nie zależy mi na tym.
To jest twoja czwarta wygrana walka, tylko jedna porażka na koncie. Czy zwracasz uwagę na te statystyki, czy po prostu idziesz swoją drogą dalej?
Idę swoją drogą, ale też e, zwracam trochę, bo to jest ważne w M M A. No bez tego to nie, nie, nie może być bez tego.
Jakie są twoje plany na kolejne, na kolejne miesiące, może lata? Bo wiadomo, że mistrzem, e, kategorii lekkiej jest Salahdine Parnasse. Czy myślisz o tym, czy na razie idziesz krok po kroku do przodu?
Na razie idę krok po kroku, od walki do walki, a tam jak będzie, to tak będzie, zobaczymy. Dadzą mi Parnasa, będzie walka z Parnasem, jak nie, to z kimś innym, to nie ma problemu.
Tyle. Oleksandr Moisa, gratulacje, dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.